Dziennik marsjański, dzień pięćdziesiąty. Nastał piękny poranek. Jestem w mojej tajnej bazie arktycznej. To właśnie w niej produkuję denterium potrzebne do wyrobu bardziej zaawansowanego pancerza oraz broni. Jak już wspomniałem, baza znajduje się na terenie skutym lodem niedaleko koła podbiegunowego Marsa. Nie jest to zbyt sprzyjająca okolica i choć panują tu trudne warunki, sporo szwenda się tu wartogów i innego złomu. Na tym terenie znajduje się również tajny ośrodek naukowy jednej z korporacji. Prowadzone tam były prace nad ściśle tajnymi projektami. Do dzisiaj teren ten jest chroniony specjalnym polem siłowym, a przestrzeń powietrzną patrolują bojowe drony. Trzeba przyznać, że są cholernie niebezpieczne. Mam właśnie zamiar zagłębić się w ten kompleks, jak również planuję wdrapać się na tą wieżę. Póki co sprawdzę, co to za budynek jest tam na górze. Wejście zaspawane, nie ma jak się dostać do środka. Co to było? Dobra, nieważne. Tam jest wejście. Nawet jakiś skubaniec jest w środku. Odpuszczę sobie ten budynek, zazwyczaj w nich nic ciekawego nie ma, szkoda zachodu. Idę dalej. Wczorajszy dzień poświęciłem na odkodowywanie dysków z podziemnego laboratorium. Dzięki nim dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Przede wszystkim korporacja Z A O połączyła się z U S C. Współpraca ta przyniosła podobno niezłe rezultaty. Nowa technologia sztucznej inteligencji zaczęła początkowo działać zgodnie z oczekiwaniami naukowców, chociaż również zauważono, że pojawiły się pewne komplikacje związane z własną inicjatywą samego programu. Zaczął wykonywać różne rzeczy, które wcześniej nie były uwzględnione w kodzie. Niektórzy technicy zgłaszali również przypadki atakowania ludzi przez roboty. Prawdopodobnie przyczyną może być jakiś niewykryty wirus komputerowy. Na kolejnych dyskach dowiedziałem się również, że początkowo rozbłysk słoneczny nie przyniósł jakichś większych strat, spowodował jedynie aktywację niektórych robotów, choć podobno z dnia na dzień sytuacja się pogarszała. Wydaje mi się, że mniej więcej wiem już, co się tu na Marsie wydarzyło. Obawy związane ze sztuczną inteligencją, o których zaczęto już mówić pod koniec dwudziestego wieku, znalazły swoje potwierdzenia w faktach.
Cały ten system zwany macierzą wymknął się spod kontroli i obrócił się przeciwko ludziom. Nie wiem, czy da to się w łatwy sposób powstrzymać. Mój skaner wykrył nowy dysk. To jest właśnie ten dron bojowy. Później sobie na niego zapoluję. To jest wejście do tajnego laboratorium. Ciekawe, co w nim znajdę. Widzę Widowa. Dobra, ważne, że jestem w środku. Te latające drony mogą mi teraz naskoczyć. Ile złomu, mógłbym z nich pozyskać trochę materiałów, ale nie po to tu przyszedłem. Póki co nic ciekawego tu nie ma, same badziewie. O kurde, to mnie zaskoczył. Gnoje zaczynają wyłazić, i to jeszcze te najgorszego sortu. Zawsze się zastanawiałem, jak to jest możliwe. Wpakowałem w niego pół magazynka. Mam ciężki palec.
A to ciekawe, zazwyczaj uciekają. Jest jeszcze jeden. I kolejny. Trzeba się wzmocnić. Mogę iść dalej. Kurde, tu muszą mieć swoją siedzibę. Nie lubię takich pieczar. Tak sobie myślę, że może powinienem zebrać materiał również z Widowów. Mam trochę miejsca w plecaku. Chyba się wrócę.
Tu już nic nie ma. Ciekawe, gdzie już jestem. W połowie góry. Jakieś wejście. Przypomina mi się podziemne laboratorium. Nie włażę tam na razie, nie chcę wpieprzyć się w jakieś kłopoty. Do takich wypraw trzeba się odpowiednio przygotować. Za tym niepozornym wejściem kryje się pewnie cała sieć tajnych korytarzy. Jedyną zaletą tych tuneli jest to, że wartogi nie używają rakiet. Cholera, jeszcze jeden. Przeładuję sobie sprzęt.
O, jakieś wyjście. Mam drugi dysk. Ha, wyszedłem z drugiej strony góry. Ta winda zawiezie mnie pewnie pod tą wieżę, którą widziałem na początku. Zanim pojadę na górę, sprawdzę, czy nie przegapiłem żadnej odnogi. Nie ma tu żadnego bocznego tunelu. Zobaczmy, co jest na górze. Na pewno ładne widoki.
Mój skaner wykrył jakiś dysk. Tędy nie przejdę, ale popatrzę chociaż na moją bazę z góry. Dobra, wracam. Pierwsze roboty. Muszę się naszprycować. Z tego już pozyskałem. Słyszę jeszcze jakiegoś robota. Co one tak dwójkami chodzą? O ja pierdzielę, jakiś wartok się przypałętał.
Paszą won. Może tym razem wezmę sobie apteczkę. Co jest? Jeszcze jeden. Spieprzaj. Ha, trochę mnie poniosło. Jeszcze jeden skurczybyk jest na dachu. Kurde, ile ich tam jest? Boję się, że jeszcze dron mnie zaatakuje, a wtedy będę miał przechlapane. O kurde, zwiewam.
Ten skurczybyki są diabelnie wytrzymałe. Tam jest drugi. Może uda mi się przemknąć. Ten teren nie przypadł mi do gustu. Mam przynajmniej trzeci dysk. A ten skąd się wziął? Tutaj dzieją się jakieś pieprzone czary. Musiały wejść przez okno. Rzucę okiem, co tu mają. Standardowa baza, nic ciekawego. O, tam jest jeszcze jeden dysk. Żarcie se wezmę.
Zablokowane. Idę teraz do drugiego budynku. Uff, został mi jeszcze jeden. Może będzie na wieży. Jakaś serwerownia? Cholera, kręci się cały czas. Widzę, że schody na wieży są urwane. Może uda się wejść przez te pojemniki. Kurde, mało brakowało. Myślę, że da się wejść. Za którymś razem na pewno się uda. Jest.
Widok super. Moja baza. Myślę, że jest to niezłe miejsce na odpoczynek. Do zobaczenia. Koniec transmisji.